Witam, dzień dobry moi drodzy. <clears throat> Moi drodzy, dzień dobry. <clears throat> Robimy karty na 21. Buziaki, wszystkiego dobrego dla solenizantów. Uściski dla Was, moi drodzy. Dla całej reszty pozdrowienia. Karty na 21 robimy. Oczko. A, ktoś się urodził 21, to trójeczka. Ja trójeczki uwielbiam, bo one mają w sobie tą komunikatywność i jakąś taką szczerość dla mnie. Zobaczymy. Praca, dom. Co przyjdzie nieoczekiwanie. Rezultat dnia. Wasza rola. Zdrowie. Co macie w głowie? Miłość. Wiadomość z góry. Karta o praktycznej mądrości. No i robimy. Praca. 21. Ło, Matko Boska, oby ten dzień się skończył. Ciężkość tutaj. Potrzebujecie odpocząć, moi drodzy. Może ledwo co żeście dociągnęli do końca tygodnia, bo pieniądze, tak? Może byście sobie wzięli wolne, może byście poszli na zwolnienie lekarskie. Mi tu wygląda, że jakoś tak, nie do wszystkich to na pewno będzie, ale pokazuje się, że mam tego dosyć. Czekanie na weekend na pewno pokazuje się tutaj przy Was, tak? Może być taka sytuacja, że dużo mieliście do ogarnięcia, albo taki intensywny mógł być nawet tydzień w pracy przy domu. A czemu tak? No, jeżeli czekacie na jakieś odpowiedzi, pisma, głównie z sądów, wiecie, to się pokazuje, to też będzie dla paru osób. Może być tak, że przychodzą te odpowiedzi i są korzystne, bym powiedziała. To jest spełnienie, zadowolenie, teraz mogę planować, teraz mogę myśleć i tak dalej. A może jakby składacie jakieś pismo albo zostało złożone, wasz adwokat złożył jakieś pismo albo coś takiego. Ta karta raczej pokazuje mi takie sytuacje, że mogą być jakieś odpowiedzi, wiecie, z jakichś ZUS-ów, w jakichś sprawach tam, ale to wszystko się pokazuje przy duża pomyślność. I teraz co jeszcze? Może być jakieś zakończenie spraw jutro. Zakończenie spraw i teraz mogę działać. To się w ten sposób pokazuje. To nawet takie plany macie większe moim zdaniem. I teraz co? Przyjdzie niespodziewanie. No, to mi się w ogóle pokazuje choroba.
Marszal. Gdzie ty byłeś? Na spacerku byłeś? Przepraszam was, muszę zamknąć. Marszal, chłopaku. Co przyjdzie niespodziewanie? Choroba mi się w ogóle pokazuje. A nie wiem. Choroba. Może się zdecydujecie na jakiś zabieg, wiecie? Na przykład stwierdzicie, że kurde, ten ząb mnie pobolewa już tyle czasu, ja muszę iść coś z tym zrobić w końcu, bo już mam dosyć. No, tu mi się pokazuje choroba. Ale te karty pokazują, że może... To może raczej te karty mi pokazują taką sytuację, że to jest jakaś sytuacja, że coś trzeba było od dłuższego czasu zadziałać. Nie wiem, no odcisk wam się zrobił i stwierdzacie, że kurde, muszę iść, bo nie mogę już chodzić na przykład, nie? Albo sobie w końcu muszę tego plastra rozgrzewającego przykleić na weekend, bo mnie tam korzonki bolą czy cokolwiek. No tu się pokazuje coś takiego. Jaki rezultat dnia? Jest wszystko dobrze. Jakąś taką stabilność czujecie. Jakąś taką stabilność. A tutaj w tych, co karty pokazują, słuchajcie, co przyjdzie nieoczekiwanie, jeszcze może być jakaś taka sytuacja, że kościół wam się jakby szykuje. Nie wiem, czy wy na jakiś teraz jakiś okres, nie wiem, różańcowy, czy ja nie wiem, co to teraz, chyba różańce to nie, ale taka jestem słabo biegła w tych kwestiach, zawsze mi się to wszystko myli. Tu mogą być jeszcze jakieś sprawy kościelne, że trzeba pójść do kościoła, czy nie wiem, czy z dzieckiem musicie polecieć, jakieś takie sytuacje, albo na mszę jakąś za kogoś. Jaka wasza rola? Na spokojnie postępujcie. Tu karty pokazują postępuj na spokojnie, ale zdecydowanie. Czyli jeżeli ktoś przyjdzie, zapyta o radę, albo ktoś powie, słuchaj, no pomóż mi, muszę zdecydować, to usiądźcie na spokojnie, pomyślcie, dlatego że wy jesteście pokazani, że macie dużą głowę jakby, albo macie głowę na karku, o w ten sposób i potraficie zaradzić wielu sytuacjom. Co w zdrowiu? O. Odwieszenie jakiejś sytuacji. O. Po pierwsze pokazują się zawsze w tej karcie zawroty głowy, a potem, poza tym karty pokazują odwieszenie sytuacji. Tutaj ta karta mi zawsze pokazuje jakieś kwestie ciśnienia, zawrotów głowy, dostajecie nowe leki na przykład, co niektórzy mogą brać jakieś leki, które powodują jakieś zawroty głowy, albo że, no nie wiem, jakieś zaburzenie, macie tutaj błędnika moim zdaniem. No ale mogą być też odwieszone jakieś sytuacje, że na przykład ten ząb was bolał miesiąc temu i potem was nie bolał, a teraz znowu zaczyna was boleć, <laughs> rozumiecie? Bo tutaj nie ma jakichś tragicznych sytuacji. Co wy macie w głowie?
Bardzo dobre rzeczy. Na pewno karty pokazują, że coś byście chcieli zmienić. Chcielibyście podjąć, zmienić zdanie na jakąś sytuację, bo uważacie, że to Wam już nie służy, bo coś innego się w to miejsce pojawiło w Waszym życiu. I to jest raczej droga do sukcesu, do <clears throat> lepszych jakichś tutaj możliwości. Chcecie zmienić zdanie, ale też pokazują się sytuacje, że pewne rzeczy muszę zmienić przy domu, przy rodzinie, żeby wejść w to nowe, które, nie wiem, którym się zaczarowaliście, tak bym powiedziała. Co w miłości? Ktoś tutaj zmierza w Waszym kierunku. Osoba, której Wam brakowało, zmierza w Waszym kierunku, chce podjąć jakieś działania. Dla Was to karty pokazują, że to by było szczęście. Bo Wam tej osobie brakowało. Wam tej osoby brakowało. Nawet karty pokazują, że mogliście tupnąć na nią nogą wcześniej, a potem trochę żałować. Tu zmierza do Was jakaś osoba. Z działaniami, nie z wiadomościami, nie z rozmowami, z działaniami jakimiś, ale to są dla Was bardzo dobre jakby sytuacje, bo Wam tej osoby brakowało. Jaka wiadomość z góry? Wiadomość z góry jest taka: przejrzyj na oczy i konkretnie porozmawiaj. Trochę mi się pokazują tutaj, jakbyście faktycznie trochę żmiję na własnej piersi wyhodowali jakąś. Albo jakbyście doprowadzili sami do jakiejś sytuacji, która się okazała niekorzystna. No, wydaje mi się, że bardzo często w życiu tak jest. No przecież my nie jesteśmy jasnowidzami i nie wiemy tak naprawdę, co się wydarzy, podejmując jakąś decyzję albo, nie wiem, podejmując jakieś działania. My nie wiemy, dokąd nas to zaprowadzi, a wielka szkoda, prawda? Czyli teraz przejrzyj na oczy i tutaj pokazuje się konkretna rozmowa. I po tej rozmowie tak jakbyście mogli, nie wiem, robić swoje w życiu. Może Wam coś ciąży, coś właśnie, że wyhodowaliście coś gdzieś blisko siebie, co Wam nie służy i tu by trzeba było, wiecie, czasami tak jest, że wiemy, że trzeba porozmawiać z kimś, bo nas ta sytuacja męczy, ale nie mamy odwagi, nie? Bo to są trudne rzeczy. Tutaj porozmawiaj, bo tak jakbyście sami sobie coś tam wyhodowali, te krzaki wokół siebie albo jakąś żmiję na własnej piersi. Na 21. Jaka karta od mądrości? Uwolnij swojego wewnętrznego artystę. Znajdź sposoby na urzeczywistnianie swoich twórczych pasji. Miej pod ręką notatnik, w którym możesz zapisywać pomysły i przemyślenia. Kredki i czysta kartka papieru pozwolą Ci wyrazić siebie tak samo jak płótno i farba. Wyluzuj, po prostu odkryj, co Cię ekscytuje i inspiruje. Tyle, moi drodzy, na piąteczek. Buziaki dla Was, pozdrawiam. Do usłyszenia.